To wydarzenie, którego miłośnicy podróży dalszych i bliższych nie mogą przegapić. Międzynarodowe Targi Turystyczne we Wrocławiu odbywają się po dwóch latach przerwy. Do niedzieli możemy odwiedzić stadion w stolicy Dolnego Śląska, by zapoznać się z ofertą turystyczną nie tylko z Polski, ale i z Europy.
stu siedemdziesięciu wystawców po dwóch latach przerwy. Fajnie, że możemy poznać, gdzie możemy pojechać, odwiedzić inne kraje. Gościem honorowym jest Bułgaria. Ja szczególnie w Bułgarii polecam Dolinę Tracji i z, z miastem Płowdiw, jednym z najstarszych miast w Europie.
Ludzie są zmęczeni już tym okresem pandemicznym, szukają na pewno takiej rozrywki, miejsca, gdzie będą mogli miło spędzić czas, już oddechnąć, że tak powiem, pełną piersią, więc uważam, że to jest jak najbardziej potrzebne.
Ludzie szukają nowych inspiracji na zwiedzanie Dolnego Śląska, więc tak naprawdę i zamki, i pałace, oferta turystyczna na Dolnym Śląsku, jaka zaistniała, czy coś się zmieniło.
Wakacje na rowerze. Dużo ludzi się interesuje na to, bo nie wszyscy nie chcą na przykład wyjeżdżać na przykład w samolocie za granicę.
Szczęście, że możemy się w końcu spotkać. Piękna sprawa, piękna inicjatywa. Gratuluję. No i oby to już tak pozostało.
Pół miliona osób przyjechało z Ukrainy do Polski. Pokażmy im Polskę, pokażmy im Dolny Śląsk. Sobie odświeżymy na, na, na naszą pamięć o naszym regionie, a im pokażemy miejsce, w którym prawdopodobnie przez najbliższy czas będą mieszkać, a może już nigdy stąd nie wyjadą. Odwiedźmy Dolny Śląsk, mamy mnóstwo atrakcji, a przy okazji pokażmy Ukraińcom ich nowe miejsce na ziemi.